Widzowie, teraz Emilka będzie jadła śniadanko i po śniadanku pójdziemy na basen. Pojedziemy na basen. Będzie bardzo super i fajnie. Okej. No to chodź, Emilko, będziemy jeść śniadanko. Nocnik, będziesz jeszcze sikać przed wyjazdem. No i pojedziemy, będziemy jechać. Pojedziemy na ten basen. Dobra, Emilko, siedzisz jak? Dobra, Emilko, siedzisz idealnie, no to teraz dostaniesz jedzenie. No i Emilko, zjadłaś wszystko, nie ma nic. No to co, Emilko? Chwilę się może pobawimy. No i pojedziemy na basen. Albo nie wiem, jak to zrobimy, albo od razu na ten basen może pojedziemy. Dobra, Emilko, to jednak od razu pojedziemy na ten basen. Trzeba najpierw zdecydować, jak to zrobimy. Ale się, Emilko, jednak od razu na ten basen wybierzemy. Chodź, Emilko, trzeba cię powycierać. Pomału, pomału, wstawaj. O, trzeba cię wytrzeć.
No i po filmiku to wyrzucimy do, do kosza. Tu akurat nie ma nigdzie kosza, ale wyrzucimy na górze do kosza albo pójdziemy na pole i wyrzucimy. Albo to wyrzucimy przy okazji, jak będziemy na ten basen jechali. To wtedy wyrzucimy. Ładnie, Emilko, wysikana. Siku ładnie zrobiłaś. Później siki wylejemy. No jeszcze ci pampersa ubierzemy, ale my już tego nie będziemy raczej nagrywać. Pampersa ubierzemy i pojedziemy na basen. No i widzowie, my z Emilką już się widzimy na basenie.